Siema, tutaj Gothic Malkor.
I Derox.
Mm, przyjdziemy mapkę Minecraft Edge dwa. Przeczytajmy zasady. Nie możemy stawiać ani niszczyć klocków. Używamy tekstur paka. Yy, płotki wskazują, mam, gdzie, yy, wskazują nam, gdzie mamy iść. Yy, gram na Peaceful. Cztery wózki bierzemy. Hey fun! Dobrze się bawimy. Yy, tutaj.
No dobra.
Yy, Derox. Tutaj się chyba skoczy. Widzisz?
A, no dobra. Odejdź. Kurde.
Czekaj. Kolejka, kolejka, kolejka. Dobra.
Odejdź, od... Mówiłem odejdź.
Spadłem. Dobra. Dobra, jestem już gdzieś tam. Ale zaraz padnę.
A ja nadal nic sobie nie radzę.
Dobra, już jestem dalej. Jak coś, to się możesz tepnąć.
Nie, nie będę się tepał. Tu nie mogę wbić.
Dobra, już jestem dalej.
Tak, ja się będę tu męczył.
Mhm. No to ja trochę dalej już będę. Żeby nie przedłużać filmiku. A, jump.
Jak tam wbić?
Dobra, tepnij się, bo nie zrozumiesz tego. Yy, a co tutaj?
Mm, gdzie? E, patrz na to. Czekaj.
<laughs> No właśnie widziałam. Hmm. Okej, jestem. Już tutaj. O, tutaj jest Minecraft.
Dobra, no to...
O kurde. Popchnij. Yy, what the? What the fuck?
A, mój wózek, dobra, pojechał sam. Jeszcze jeden. No nie, i pojechał.
Hmm.
I jeszcze jeden. No nie, teraz ten to już w ogóle nie pojechał.
A co tutaj?
I ostatni już.
Co tutaj trzeba zrobić? Pewnie tam trzeba iść. Gul, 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 gul.
Ale fajne miasto.
Bum.
Yy, dobra, chyba źle spadłem, wiesz? Coś mi się tak wydaje.
Tepnij.
W wodzie jestem jakiejś.
No to się tepaj.
Dobra, czekaj.
A, y, teraz sobie skaczę gdzieś.
A, mój wózek. O, jest, złapałem. Dobra, mam trzy wózki.
Y, co ja tutaj mam zrobić? Płynę.
Brakuje do... Ej, poczekaj na mnie trochę.
Weź się tepnij, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem nawet to.
Poczekasz?
A dobra, patrz, gdzie jestem. Tutaj, ej, obróć się.
Jak przejść?
<laughs> Y, tutaj nie musi przejść, bo tu jest dźwignia tylko.
No wiem, ale jak tutaj? Ui, do wody jeszcze raz.
Która piasek właśnie zrzuca.
Spoko. Coś mi nie wyszedł ten piasek.
Wróć tutaj! Wróć! Tu do mnie. Bo teraz musisz po tym piasku skakać.
Czemu?
Bo ja... Bo tam była ta wieża, trzeba było tam dojść do dźwigni. Ja już tam doszedłem.
Aha, no dobra, to czekaj na mnie jak coś.
Ale tylko po piasku skocz. No.
Ale nie, jak w ogóle czekaj. No dawaj, skacz.
No już skoczyłem. Laga masz pewnie.
Adam, halo.
Laga masz pewnie.
O, mały lak.
Okej.
Ha, halo.
No jestem. O co?
Zrzuciłeś mnie.
Hmm. Tepnij się najlepiej, bo już jestem dalej. A słuchać mnie?
Nie, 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 już.
Słychać mnie?
Słychać, słychać. Nie, nie, ja sam przejdę.
Tak, tak, oczywiście.
Dam radę.
Okej.
Dam radę.
Okay. Dasz radę. Ale fajne.
Uderz zaczął padać. O, man.
No. Niestety.
Dobra, mówiłem ci, czekaj na mnie.
Ale jestem już blisko.
Mówiłem ci, czekaj na mnie. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Szczerze ci powiem.
No stój gdzie tam, gdzie stoisz. Skakałeś już po glowstone'ie?
Tak.
Kurde. Czekaj, zaraz tam dojdę.
Nie mów, że spadłeś.
Z czego?
Spadłeś z czegoś?
Nie, próbuję cię dogonić.
Dobra. No to tepnij się, inaczej mnie nie dogonisz.
Zostań. Kurde, Adam, no weź, to ma być przechodzenie y, escape'a.
No dobra, stoję.
Ty idziesz w przód, ja cię gonię.
Dobra, stoję tutaj.
Czekaj sekundę na mnie. To trochę potrwa, ale musisz poczekać.
Dobra. Nie jesteś w ogóle? Spadłeś z czegoś?
Jestem za tobą.
Mhm, bo się tepnąłeś.
No, mnie denerwowało.
<laughs> Dobra, wybijaj. No wbijaj. Lagi krótkie.
No.
Sorry, laga miałem. Nie widziałem cię w ogóle.
Coś wybuchło.
Da, słyszałem.
Musiało w coś uderzyć, żeby się tylko nie podpaliło tu nic.
Y, spadłeś. <laughs> Ej, no teraz ja.
Dobra, to ty idziesz pierwszy.
Ej, co tutaj? A. Ej, no przeszkodziłeś mi, bo tam jest drabinka.
Łech, łech, łech.
Dobra, wejdź ty pierwszy może na... Dobra, teraz ja, teraz ja. Ale nie skacz na drabinkę. Kurde. Spokojnie, teraz ja, a potem ty. Wow. <laughs>
Ja. Idziemy, to, to wyjdzie nam masakrycznie.
Tak.
Odejdź.
Dobra.
Czekaj.
Ale teleportowanie.
Teraz mi się uda. Udało się, yeah!
Jak... Nie, nie teleportuję się, przejdę i czekaj na mnie, no kurde, znowu się zaczyna.
Czekam, ja czekam, czekam. Cze- ciągle czekam.
Możesz mnie pokazać, żeby się pośmiali.
No właśnie.
<laughs> No nie. Ej, no czemu on, on to mnie wybije? Ach, Adam, zabiję cię. Zabiję cię, ja już tam wszedłem. I mnie zrzuciłeś.
Sorry. Ale będzie więcej śmiania. Ej no!
Masz. Te...
Ej no, odsuń się. Teraz ja. Zeskoczę tam. No i kur.
No spadaj, Adam.
No, fajnie.
Zabiję cię.
<laughs>
Zabiję cię. Ty też tu spadłeś?
Tak. To krótkie cięcie, my tam dojdziemy. No i się teraz trochę popatrzymy na Dero.
Ach!
Wow!
Chłe, chłe, chłe.
Jump!
Gdzie mamy iść?
Tutaj.
A, tu jest, bo ja są, jestem w jakichś chmurskach i nic nie widzę.
Chmurska w Minecrafcie są złe i jest pięknie.
Mroż.
Yy, czekaj. Tutaj może skoczę. O, żal. A ty gdzie jesteś? A, dobra, poczekam na ciebie. Tutaj. Crafting table. Yy. Stój tutaj. Coś mi się tu nie podoba.
Tak? Dzięki, że poczekałem. <laughs> Yy, jak mamy to teraz przejść?
Tyk.
A, już widzę.
Poczekaj teraz na mnie.
Ale z... No i dlaczego na mnie nie poczekałeś znowu? I znowu ja bym to przeszedł i byś się do mnie teleportnął.
Ale nie, ja ten... Ja wchodzę, bo ja spadłem gdzieś. Nie wiem gdzie ja jestem w ogóle.
No teraz jesteś już dalej.
Nie? Ja, ja ciągle byłem tam, gdzie byłem.
Tak. Jesteś już po drugiej stronie.
Nie, tutaj jestem.
No jesteś po drugiej stronie już.
A! To mi się strony pomyliły. Co tutaj?
Idziesz za mną, człowieku, ja cię wyprzedzam.
Ha!
Wskakujesz na biblioteczkę i potem... No, dobra.
Tak, wiem. Yy, czekaj, nie naciskaj tego lepiej. Nie naciskaj!
Nasze faile nie znają granic. <laughs> Ej, no ja miałem nacisnąć, to jest nie fair. Oj, coś nacisnąłem. Uuu. <laughs>
A jeszcze tędy idę i mam to gdzieś. O, tu jest dźwignia.
Czy my to... Jakaś kolejka prowadząca do... O, świnia! Ej, no to jest nie fair.
A gdzie ty jesteś?
Już wiem, do czego była ta dźwignia.
Czekaj, dojdę do niej. Okej, naciskam. I co teraz? Woda! Water.
Musimy się tam dostać jakoś. Ale nie możemy niczego niszczyć. Chyba że to gdzieś tu było.
Tutaj, patrz.
Czekaj, może gdzieś...
No chodź do mnie, nie widzisz?
Hmm, gdzie... A, tu jest wejście, kurde, ja szukam.
Hmm.
A jak mamy tam skoczyć?
Jezu, tepaj się.
Nie, nie będę się tepał. Chłe, chłe, chłe. Doskoczyłem. O, świnka.
Świnka Peppa.
Czemu ta lawa nad drabinką się nie zalała?
No bo drabinka jest.
Czek czekaj na mnie.
Power Swish. Coś zrobiłem. Coś spierdzieliłem.
No.
A dobra, dobra, czekaj na ciebie teraz. Jesteś? Tutaj gdzieś?
Jestem, jestem, jestem.
Nie musisz skakać po tych, tych. Skocz po prostu tutaj.
Już.
Bo już to zrobiłem. Y, tutaj są jakieś ścieki pewnie. Y, zgubiłem się gdzieś. A dobra, udało mi się wyjść.
Jak się okaże, że się wróciliśmy, to cię zabiję. Co tutaj jest? A, tu nic nie ma.
Le parkour! Spokojnie, powoli. Zablokowałem się. <gasps> Zablokowałem się.
Dobra, skacz.
Czekaj, czekaj, idę, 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 idę. Okej. I co tutaj?
Jak ninja.
To ninja! Jestem ninja Peppa. Tutaj, patrz, odsuń się. No daj mi... Yy... On ty jesteś.
Czekam na twojego faila.
Świnka Peppa.
Ach.
No skacz tam. Ej. To nie było fajne. A to się okazuje, że to już koniec.
Lol.
Ale to jeszcze na pewno nie koniec. Tutaj są drzwiczki. O, po drzewach. Ninja Tarzan będziemy.
Co?
Tarzan.
A, spoko.